Aha.
Cześć, witajcie na czwartym roku naszej zabawy w Hogwarcie. Jest to ostatnia klasa. Mam nadzieję, że się cieszycie. Ehm, <laughs> Jezus, jakaś nowa energia we mnie dzisiaj wstąpiła. Szczerze wam powiem, że ee, mam ochotę dzisiaj to wszystko rozwalić. Hmm, policzyłoby nam to raz w życiu. Ups.
Auć, że tak powiem. Nie, tu iść nie możemy, bo nawet nie mamy po co. Tu nas gdzieś ścieżynki prowadzą. Co mamy robić, to nie wiem. Wiem, że nam porwali tutaj chyba parę osób. Rona, bliźniaków, z tego co widzę. Harry'ego i pana Weasleya. Dobra, już wiemy, kogo ratujemy. Dobrze, nieważne. Co mamy z tym zrobić? Mm, nie wiem za bardzo, na czym ten etap polega. Cóż. Dobra, tu się trzeba tego pozbyć, bo tu przecież... Dobra, o. Mamy pierwszego naszego uwięzionego. Ciekawe, gdzie są następni? Tu ich nie ma. <laughs> To na pewno. Zapomniałam sobie trochę przyciszyć, kurka wodna, dźwięków w grze. Cóż by tu na przykład... <gasps> My to musimy gasić, to ja się tu wrócę i pogaszę, bo jakiś herb zdobędziemy może przy okazji. Jak tu się tego pozbyć? Dobra, wystarczyło po prostu w to strzelić. Jakież to było trudne. Może odblokujemy sobie jakąś postać śmierciożercy przy okazji. No kurde.
Mhm, dobra. Czyli musimy zrobić jakiś eliksir. Po co to za eliksir jest niby? No. Czy coś nam z tego wyrosło? Siup. Nie mam pojęcia, co to za eliksir, ale niech będzie. A, niewidzialność. Co ja mam z, z tym zrobić? A, takie buty. Dobra. Okej, lecimy gdzie indziej. Przecież mamy jeszcze tu mnóstwo do zrobienia, nie? Cztery. Nam się wszystko jara, wszystko. Dosłownie. To jest Ginny, a gdzie Hermiona? Dobra. Jest Hermiona. Z Hermiona jest zabawa, jak to mówią. Niechże i tak będzie. Tu jeszcze mieliśmy jakąś drogę chyba. Z tego, co mi się przynajmniej wydaje, ale może jednak nie. O, tu możemy zniszczyć dużo rzeczy. To jest początek. A ja się zastanawiam, gdzie mnie jeszcze nie było. Tam. Lecimy. Tylko nie wiem, czy ja tam dotrę w końcu, bo przecież tutaj byłam.
Hmm. Rozwalam co się da i jak się da, ale... Ale szczerze mówiąc, to nie mam pojęcia, co by tu jeszcze można rozwalić. Z tym nic nie zrobimy. Dobra, to chociaż tu ugasimy. Jeszcze dwa nam takie pożary zostały. Tylko pytanie, gdzie? Tam. Czy mnie tu nigdy nie było jeszcze? Hmm. Ech, jak tam przejść?
No i dopadła mnie znowu, no. <laughs> Stracę wszystkie punkty przez to. Jak pokonać książkę? Może jak będę niewidzialna, to mi się uda. O, udało się. Dobry pomysł miałam w sumie. Coraz szybciej wpadam, jak rozwiązać te zagadki. Dobra, to został nam jeszcze tylko Harry. Harry został jako ostatni gdzieś tam, Bóg wie gdzie. Przynajmniej tak by filmik na to wskazywał. <clears throat> Kurde, i nie zgaszę tego, no. Ostatniego. Co za pech. Już mi wszystko pogasło. No ja dziękuję bardzo. Się tak nie bawię. Jak tu niby przeskoczyć? Nie mam pojęcia, naprawdę. Hmm. Zastanawiające. Dobra, no i co tu z tym? Kto to jest w ogóle? Ginny, Hermiona, wolę Hermiona. Ups. Nie mam pojęcia, co i jak z tym zrobić. Na razie rozwalę, co się da, a potem się będę martwić. No i tu się zrobi skocznia. Oczywiście, że tak.
Nie udało się. Jeszcze raz. No. Udało się. Oni niech sobie radzą. Uwolnimy kogoś? Czy po prostu uwolnimy, ale nic z tego nie mamy. Przykre. Ile monet. Matulu, kochana. Dużo. Nieważne, skupię się może na... Hmm. Mówię, skupię się na tym, ale coś mi chyba nie wyjdzie z tym. Nie wiem, co z tym zrobić. Jak i z wieloma innymi rzeczami. Kurde, no. No, bo tu może powinnam iść naokoło. Dobra. Ożył. Ocknął się. Mamy pomóc pięciu osobom, tak? Nie ma sprawy. Możemy jej pomagać. Byleby tylko coś z tego wynikło, jakiegoś rozsądnego. Cóż, chyba Hermiona jest skazana na samą siebie, nie?
Tylko że w dalszym ciągu nie wiem, co z tym zrobić. To jest na bogina przecież. No, tu się rozsypałam. Tu nie ma co iść. Kurde blaszka, no. Tu z tym coś trzeba zrobić, tylko kij wie co. No i w ostatniej chwili, no. Ta Ginny ma jakiś za mały skok w ogóle. Hops, dobra. Czyli jesteśmy wszyscy. Dobra, to coś tu mam. Ugaszone, że niby. I krzywołapek. Eee, dobra. Nie, powiem wam, że naprawdę nie mam pojęcia, co z tym robić. Jakieś koło mamy, dobra. Aha, bo to koło do tego, okej, spoko. Siup i chodź tu z tym kołem. Dobra, i teraz jedź, gdzie się da. Yy, nie. To ja chciałam, o. Nie ma tak, o. Dobra. To poleciało. Możemy frunąć dalej. Następny ogień. Głupio by było stąd wyjść bez tego. Yy, z herbu, nie? Dlaczego ja to potrzebuję?
Mhm. Do tego. Mm. Siup, kopiemy. Trochę. Yy, jeszcze tu trzeba to załatwić. Nie wiem, co ja mam z tym zrobić za bardzo, ale spoko. Hmm? Czterech już odblokowałam sobie. Takie buty. Dobra. I co no, aha, dobra, ugasiliśmy sobie wodę jeszcze jedną. I dlaczego? No bo to jest dziura. A nie, ale to jest taka dziura. Dobra dziura do przeskoczenia. Hops. I jeszcze nam brakuje rąsi. I co z tą rąsią? Skąd ją weźmiemy? Co, że niby nam co, wyrośnie? Przecież nam nie wyrośnie. Dobra, z tego na pewno nie. Gdzie można znaleźć rękę? Wiem, że to jest bardzo głupie pytanie, ale poważnie pytam, nie? A, no i się problem sam rozwiązał. Sobie nam tu odtańcuje, zostawi rączkę. My ją weźmiemy i będzie dobrze. W ogóle muzyka jest bardzo przygnębiająca w tej części gry. I te animacje mogłyby być krótsze. A ja coś w ogóle jakoś mało dzisiaj gadam. A to może dlatego, że jest wcześnie rano. Dobra, no już nie przesadzajmy, nie tak wcześnie. Ale kończymy etap. Hurra! W ogóle, no, to już jak wiecie jest ostatni rok tej gry. Czy mamy teraz walczyć ze śmierciożercami? Serio? Nie wierzę.
Już nas tu hops, hops, hop. No, rozbiłam się. Jeszcze jeden został. Dobra, ostatni. Będzie ich więcej? Będzie ich więcej. Straszne to jest. A Hermiona jest naprawdę bidna. Ups. Rozsypałam się. Ostatni śmierciożerca nam został. Dobra, te walki tutaj mi się bardziej podobają, bo nie ma jakichś dziwnych, wydumanych, jakichś nie wiadomo czego. Dobra. To już mamy po etapie. No, do trzech razy sztuka, jak to mawiają. Pojawiliby się ci z ministerstwa w końcu czy coś, a nie, że my sobie sami musimy z tym radzić, bo przecież tak było. No, no w czas, bardzo w porę. Przerażające. Bardzo ładny ten, w ogóle coraz mroczniejsze są te na koniec etapów, te, te, tutaj nam pada deszcz jeszcze do tego wszystkiego. No nie powiem, nie, no spoko. Ciekawe, ile tych monet żeśmy uzbierali. I ile zło... O Boże, żeśmy przecież nie odblokowali wszystkich tych... Tamtych czarodziejów. Dobra, no nic. Ja się z wami na razie żegnam, bo jest koniec etapu. No i do zobaczenia jakoś tam w następnym odcinku. Pa, pa!